Szanowni Państwo, nazywam się Jerzy Kotaś i jestem dyrektorem Zespołu Szkół numer dwa w Wadowicach, popularnie zwanego Mechanikiem lub Gorzeniem. Nasza szkoła w bieżącym roku obchodzi okrągły jubileusz, sto dwudziestą piątą rocznicę powstania. Z okazji tego święta w imieniu własnym i całej społeczności szkolnej mam zaszczyt zaprosić Państwa do odwiedzenia nas trzeciego października dwa tysiące czternastego roku i wzięcia udziału w uroczystościach. Szczególnie serdecznie zapraszam byłych nauczycieli i pracowników szkoły oraz wszystkich absolwentów mechanika. Będzie to okazja do odbycia sentymentalnej podróży w przeszłość, spotkań z kolegami z ławy szkolnej, wychowawcami i nauczycielami, cofnięcia się w czasie i przypomnienia sobie młodych lat. Zapraszam również do wzięcia udziału w balu absolwentów, który odbędzie się w wadowickiej restauracji Dworek Mikołaj. Program uroczystości znajduje się na naszej stronie internetowej pod adresem w w w kropka z s m wadowice kropka p l. Jeszcze raz serdecznie zapraszam. Przyjdźcie Państwo do nas i świętujmy razem. Dziękuję za uwagę.